Ja nie piję już, bo ja naprawdę się przygotowuję na tego Piotra. Ej, no kurwa, ale obojętnie jakim, jakim cudem, nie? Jakim cudem, ale czy, czy tak, czy nie, naprawdę. Ale Piotr Szeliga, prokurator, ziomuś, wygrał z Wrzoskiem. Obojętnie w jaki sposób, wygrał z Wrzoskiem. Jakbym napierdolił Szeligę, znokautował go, to to by było tak samo. Tak samo jakby, kurwa, jakbym wygrał z Wrzoskiem, czy nie? To tak nie działa? Tak samo jakbym wygrał z Wrzoskiem? No kurwa. Czyli co, mógłbym, mógłbym w K S W się bić? Jak nie? No tak, czyli teoretycznie ta. W U F C, czyli mogę się napierdalać w U F C wtedy. Kurwa, ale wiecie co by się stało ze mną, z moim kurwa ego, ze wszystkim, jakbym wygrał, kurwa, jak wygram, jakbym wygrał, jak wygram z Szeligą, kurwa, chłopie, ja będę kurwa w złotej szacie chodzić w okularach czarnych, to tylko odjebało, odjebałoby kurwa bardziej niż teraz. Ty nie zdajesz sobie sytuacji z tej sprawy, co się stanie ze mną wtedy. No tak, dlatego mówię, że bardziej niż teraz. Chłopcze. Chłopcze. Kurwa, ale wy zobaczcie, jak się rozkręcę. Ja odklejka? Nie. Zobaczysz. Ja odklejka. Kurwa, zobaczcie, że wygram. Nie straciłem prawictwa w Tajlandii, bo jestem dalej prawiczkiem. Ja nigdy nie uprawiałem seksu.